Dobra, yo, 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 jestem z powrotem. Skończyliśmy w tym samym miejscu. O i postanowiłem, że chyba nie będę odblokowywał następnego posterunku, ponieważ to robi się troszeczkę nudne. Trzeci dzień z rzędu? Dobra, to co zrobimy? Będziemy robili misję, to jedziemy do Amity. Tym razem. Zobaczymy, co ta suczka dla nas dzisiaj ma. A, czekajcie, uzupełnię sobie naboje w granatniku. Tak, wiem, że coś odblokowane. Właśnie, może jakąś inną broń byśmy kupili. Uzbrojenie. To odblokowane. Czekaj, no. Dlaczego od razu kupujesz, co? Modyfikuj. Nie, muszę kupić. Zamienimy za to. <clears throat> I trochę zmodyfikujemy. Weźmiemy sobie lunetę, ponieważ tamta broń już trochę mi się nudzi. I większy magazynek. I zobaczymy, jak to wymiata. Nic więcej ciekawego nie mam. No, nie. Dobra. Czy tu wyjście? Tam wyjście. Do Amity daleko mamy? O, tym można sobie postrzelać. Też ma 150 naboi w magazynie. Nie, nie ma 150. 150 to ja mam przy sobie. Dobra, trochę pobiegamy, mówi się trudno. Daleko to chyba nie jest, nie? Kawałeczek. No wyjdź z tej mapy, no. Albo pojedziemy na słoniu, o, będzie szybciej. Chodź, słonik. Tak, chodź, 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 chodź. Pojadę trochę na tobie. Na słoniu bardzo rzadko jeżdżę, a mam wykupione to. Uuu, słoń nie da rady. Więc widzę, jak wszystko to wszystko. <clears throat> Nie da rady, podjeżdża pod górę. Zapierdalaj. No to chyba nie wjadę. Nie, droga jest. Zmieści się ten grubas? Przeszedł. Jedyny plus! Słoń potrafi pływać. Także możemy się tędy przebić. I to na spokojnie. No w sumie płytko jest. Tutaj nie wejdę. Czekajcie, którędy? Tutaj w lewo. Szarża, szarża, kolego. Rozwalił płot. O, znowu czkawka mnie męczy.
Miodożer! Chodź tu, świnio. O, naboje się skończyły. <clears throat> Będzie mi potrzebna skóra miodożera do czegoś? Nie, nie, spierdalaj. Nie, nie, nie. O, tu jest. Czyli jeszcze jedną skórę będzie mi potrzebna. To idź tam, słonik. Przy okazji sobie powytwarzamy te pierdoły, skoro mogę. Gdzie ty tutaj jesteś? Chodź, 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 chodź. Nie uciekaj. Dobra, zrobimy sobie ten kauczan. Tak jest! I teraz potrzebny nam kiracki tydzień mody. Jak miło. W następnym odcinku zajmiemy się właśnie tym. <clears throat> Dawaj, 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 szarża. Kurwa, nie wjadę tutaj. Świniak! Ale on napierdala, ty! Dasz radę po schodach? No, słoń by nie dał rady. Ale skakać to już nie dasz rady, nie? Dawaj, nie opierdalaj się. To tylko ja, barany. No, o! Zajebał go. Padł. Dobra, dobra, dobra. Gdzie my tu mamy wejść? Tutaj.
Ajay, I can't tell you what saving those fields means to the future of Kyrat. Supplies, weapons, ammunition, vehicles, everything the Golden Path needs to take the fight to Pagan Min. I wasn't sure about you. That first time in Banapur, all I saw was Sabal and his puppet, but you are not a puppet, are you? Now I can see what you're capable of. What a difference you've made! You didn't see Kyrat before the war. I was 6 years old when my parents told me that I had to marry. That's the world Sabal is fighting for. He's trying to take us back to the Dark Ages. But you and I, we make a good team. Now, I could use your help to protect the statues of Kyrat. Paul is trying to destroy them as part of his campaign to turn the people against the Golden Path.
I'm in.
Ajay, it means a lot that you've supported me.
Grzej łóżko mała, niedługo wpadnę. Śpiący świeci. Co? Ja nie świecę jak śpię. Czasami zdarzy się puścić bąka, ale no nie świecę od tego, nie? Ustal położenie śpiących świętych? A to święty, a nie świeci. Kurde, źle przeczytałem. Dobra, czekaj to. Musimy... A kurde, naokoło trzeba będzie przejść. Nie da się tędy jakoś wjechać? O, da się wejść. Ale zapewne nie dorzucę to. Nie? Ni cholery nie ma szans. Ej, trzeba naokoło dymać. <clears throat> Nie chce mi się jechać taki kawał drogi. Dobra, właź. Tam nie da rady. Tutaj. O, tak. O, rozbujaj się, rozbujaj. Czekajcie, obniżymy się trochę. I... Łoż kuźwa, za nisko. Dobra. Jestem tu, gdzie chciałem. Gdzie teraz? Tam wejdę. Albo i nie bardzo. A, tutaj. Tym się opuszczało. Bujaj się. O, fuck! Dobra, jebać, to jadę naokoło. <laughs> Nie chce mi się tam wchodzić tak. Ja pierdzielę, no. Już byłem na samej górze. Dobra, jebać, to jadę naokoło. Tak, wiem, że opuszczam obszar misji, misja nieudana, pierdol się, tak, wiem, no tak. Spadłem z góry, co mam zrobić? Ej, jednak muszę iść tędy. <clears throat> Tamtego się złap. Kurwa, nie tego. O tak. I teraz bujamy. I do tyłu, i do przodu. Opuszczamy się i jeb. Ło, dobrze, że nie spadłem. Do góry. Kurwa, tu wejść gdziekolwiek to jest masakra. Dobra, udało się. No! Jasny chuj by to strzelił. Kurwa! Czepiaj się tam. Serio, kurwa, nie chcę się tego uczepić? Ja pierdolę, no! Znowu, kurwa, spadłem. Fajna zabawa, gro, wiesz? Dzięki. Tamtego się złap, kutasie. Nie, tego muszę najpierw. Ja tam, kurwa, do końca odcinka nie wejdę. Zostaw to, tam. Bujaj się. Ale to wkurwia, wiecie? Już jesteś prawie, a tu jeb, spadasz. Bo spacja nie zadziała. Dawaj tutaj. Tutaj. Dobra, jeszcze raz i... Hopaj hyc. Gitara, udało się. Wow. Myślałem, że spadłem. Dobra, właź na górę. <clears throat> Czy ja muszę tą zasraną górę obejść całą dookoła, żeby tu wejść? Tu mamy elemencik. O, tak jest. Halo, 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 halo. Mogę do środka? Nie, tędy nie wejdę. Którędy ja mogę wejść? No nie gadajcie, że znowu będę musiał po górach łazić. Trzeba dymać naokoło, kuźwa. Czekajcie, jak tu wejść, cholera, no? <clears throat> Ma ktoś jakiś pomysł? Bo ja nie. O, granatem się dało. O, o. Tak jest. Dobra, tu chyba wszystkich rozdupcyłem. Aż mi się kurwa broń zbugowała. Dobra, mamy dotrzeć do jakiegoś detonatora. Czekajcie, wezmę sobie amunicję, bo już mam mało. O, tu stoi dwóch. Snajper! Masz pierdolona cioto. 5 minut mam. What the fuck? Szybko lecz się. O fuck, jeszcze musi przeładować. Ale mi kolbą jebnął. No gin ty kurwa śmieciu goły. Chyba już nikogo nie ma. Cholera, apteczek mam mało. Mogłem sobie zrobić parę. O, czekajcie, zielony liść jest tutaj. Dobra, jedną apteczkę mam. Póki co musi wystarczyć. Przeładuj. O, tu jest kolejna. Dobra, mam dwie. Gdzie jest ten jebany detonator? Na górze? Serio? Tam też jest gdzieś element propagandowy. A, jest tutaj. Kamizela. Apteczka. Poczekaj chwilę. Dobra.
We're here, but there are dead bodies everywhere. Secure the area. We're inbound.
Dostał.
Następny padł. Tak? Jak się kurwa położył na skrzynkach, ty? Mam pomysła. Zero. O ile mi się uda. Mam nadzieję, że się uda. Łole poszło. Jep. Oj, nie trafiłem go. Dostał! Dwóch dostało. Dostał kolejny. Wysadzka. Sorry, chłopaki. Gdzie tam jeszcze? Helikopter, tak? Oj, nie trafiłem. Trafiony! Kurwa, tam był drugi. Ło, tu gdzieś walą. Come on, come on, come on! Oj, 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 co tu się dzieje? Jasny gwint, jak oni napierdalają! Won stąd, kurwa, ja pierdolę, no! To nie był najlepszy pomysł. Dobra, po prostu będę tutaj stał i nic nie robił.
Secure the area. We're inbound. We'll be there in half a minute.
Dostał. Tam jeszcze jeden gdzieś się schował. Jest tutaj. No i gitara. Serio musi aż tylu ich tu przyjechać? Ta snajperka raczej do dupy jest. <laughs> Kogoś zdjąłem, tylko nie wiem kogo. Czekaj. Kurwa, nie to. Dobra, może być i to. Kilku na pewno się pozbędę. Dostał. Ej, ten żyje. Jasny gwint, dobra, biorę to. Padł. Cholera. Gorzej będzie, jak oni tutaj wejdą. Gdzie mnie tu? Poszedł stąd. Przeładuj. Cholera. Nie, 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 nie. Wypierdalaj stąd, panie.
Kurwa, tam gdzieś mierzy. Wow, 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 ja się tak nie bawię. Ale chociaż zdążył przeładować. Tam jesteś, kurwa, śmieciu jebany. Dobra, padł snajper. Fuck! No nie! Rozjebali mi zapasy z bronią, a ja już broni nie mam. Wypadł, śmieciu. A, tu mam. Dobra. Ale niedużo. Ich tam w chuj jest, ty! Dobra. Oj, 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 oj. Cholera. Chuj mnie zaraz strzeli na miejscu, no.
Secure the area. We're inbound. We're heading your way now.
Wypierdalaj! Tańcz, kurwa, jak ci zagram. Ty tak samo. Dobra. Póki co dwóch zabiłem. Zaraz przyjedzie reszta konwoju. Czekajcie, trafię ich z tego? Za wysoko. Dostali! Trzech zabiłem. Ale jeszcze ich zostało tutaj w chuj. Następny, następny. <laughs> Padają jak beczki. Dawaj go. Tak jest. Snajper. Jesteś śmietniku. Szybko, szybko, szybko. Dobra, nie stój przy składach z bronią, bo to źle się skończy. Wow. Nie boję się ciebie. Tutaj. Fuck. Ja mam tu pomysł, co ja zrobię, żeby oni tutaj kurwa nie wchodzili. Tylko czy zdążę? Nie, nie zdążę. Wchodzą tu kurwa jak chcą.
Dawaj, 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 dawaj. Serio, kurwa, nie zauważyłem, że jest jeden na górze. Skąd? Gdzie? Znowu mi rozjebał skurwysyn skład z bronią. No nie, no nie wierzę. Jeszcze jeden. Ale dostałem. Na górę, na górę, na górę, na górę. Ten jebany śmigłowiec mi tu nie pomaga. Ja pierdolę, z czego on wali? Czekajcie. No kurwa, co to jest? Dostał? Chyba nie dostał. Aj, za nisko. Jest zniszczony! O, skończyły mi się te apteczki.
Amita, it's done.
That's great news.
O, udało się!
But I'm going to need you to do one more thing, Ajay. I know it's an imposition after everything you've done, but I need you to find a way to block the way leading to the statues.
Hihihi. <laughs> Już nie pojedziesz dalej.
What? Why?
Because Sabal's going to waste fighters protecting it. We're fighting a war. The Golden Path has bigger concerns.
O, apteczka. Oj, amunicji troszeczkę. Teraz musimy zablokować drogę, tak? No tylko ciekawe jak. I czym? Samochody mam postawić? O, tu jeszcze było trochę amunicji. Ale oczywiście nie do tej broni, do której chciałem. Wow. Tak jest! O, gdzieś jeszcze jeden się zbunkrował. Cholera. Wypierdalać. I jeszcze gdzieś się... A, tu jest. Dobra, został mi granatnik. Chyba popsułem górę.
Dobra, misja wypełniona. Zjeżdżamy na dół.
AJ, I need to see you. It's important, but I can't say more over the radio. Please, come to Shanath.
Spoko. Gdzieś Amita prosiła, żebyśmy przyjechali. Tylko gdzie? Tutaj. Szanat. Dobra, tepniemy się tutaj. Tak jest. W sumie 25 minut odcinka, to nie wiem, czy opłaca się zaczynać misję. Ale dobra, zaczniemy sobie. Nie, wróć, muszę kupić amunicję. Dobra, w sumie nie będziemy zaczynać następnej misji. Już jest 25 minut odcinka, także ten odcinek będzie troszkę krótszy. Tak, uzupełnij amunicję, kup dostosuj, tutaj nic nie mam jeszcze, nie? Wyjątkowe. Kurwa, muszę to odblokować, to już mam. A MR-kę jakby odblokował, to jeszcze też by nie było źle, ale tą niszczarkę bym chciał. Dobra ludzie, to na tym odcinku kończymy. Znaczy, co na tym odcinku kończymy? Nie, sorry, źle powiedziałem. Odcinek kończymy. Także dawaj łapkę w górę, subskrybuj kanał, też się nie pogniewam. Udostępniaj filmy, komentuj i pamiętaj, jeszcze chyba ankieta jest odpalona. Nie wiem dokładnie, jak nie, no to już nie. Także dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Hejos!